Choroby występują na, różne na całym świecie i będą zawsze występowały. I kto się urodzi, ten musi umrzeć. Ale ja zawsze mówię, że głupio jest umrzeć głupio. I takim przykładem właśnie głupiego umierania jest rak szyjki macicy. Bowiem <clears throat> czym Polska różni się od innych krajów Europy? Zapadalność na raka szyjki macicy jest zbliżona. Natomiast nieproporcjonalnie dużo kobiet w Polsce umiera na raka szyjki macicy. To wynika z tego, że tak jak w innych nowotworach, wyniki leczenia zależą od zaawansowania choroby w momencie rozpoznania. Jeżeli rozpoznamy chorobę we wczesnym stadium zaawansowania, wtedy możemy skutecznie wyleczyć kobietę. Jeżeli choroba jest zaawansowana, wtedy nasze leczenie jest bardzo agresywne, bardzo drogie i mało skuteczne. I to skończy się zgonem. To <clears throat> te obserwacje stały się podstawą do skonstruowania w Polsce Narodowego Programu Profilaktyki Raka Szyjki Macicy. Od trzech lat mamy tak zwany program aktywny. Co to znaczy? To znaczy, że po pierwsze wszystkie kobiety w wieku dwadzieścia pięć do pięćdziesięciu dziewięciu lat mają bezpłatne badania cytologiczne. Że wszystkie kobiety raz na trzy lata dostaną imienne zaproszenie na wykonanie tego badania. Jeżeli z wyszczególnieniem gabinetów, gdzie mogą to zrobić. Czyli dostęp do tych badań uważam, że jest pełny i łatwy. Na dzień dzisiejszy zgłaszalność jest jeszcze niewystarczająca. Mimo że w ciągu trzech lat osiągnęliśmy duży sukces, bo rozpoczynając program mieli, wykonywano w całej Polsce około dwieście tysięcy badań. W tej, w roku dwa tysiące ósmym wykonano tych badań osiemset tysięcy, tym niemniej zgłaszalność jest bardzo mała. A zgłaszalność niestety zależy od świadomości kobiet. Przyczyny tego są na pewno bardzo różnorodne, ale tak w pewnym uogólnieniu można powiedzieć, że kobiety wykształcone, kobiety z, o dobrych warunkach socjoekonomicznych, te robią systematycznie badania cytologiczne i w tej grupie nie ma problemu z rozpozna- profilaktyką i rozpoznawaniem chorób nowotworowych. Natomiast rak szyjki macicy nazywany jest rakiem biedy, czyli głównie dotyczy kobiet z rodzin o niskim dochodzie na głowę rodziny, z kobiet, które mają wiele, wielodzietnych rodzin, czyli wydaje się, że problemem dla tych kobiet głównym są problemy życia codziennego, a nie perspektywa troski o własne zdrowie. I to jest główny adresat tego programu. Chcielibyśmy dotrzeć i przekonać te kobiety, że w jej trudnej sytuacji materialnej największą inwestycją jest inwestycja w zdrowie. Bo jeżeli w tych trudnych warunkach jeszcze zabraknie jej ze względu na chorobę, wtedy cała konstrukcja rodziny, całe szczęście rodziny może ulec zawaleniu.
W roku dwa tysiące ósmym Nagrodę Nobla z dziedziny medycyny i fizjologii uzyskał profesor Harald Zur Hausen za wykrycie przyczyny raka szyjki macicy. Przyczyna raka szyjki macicy wywołuje infekcja wirusem brodawczaka ludzkiego. Wirusy te to około dwieście różnych typów, z których tylko część, kilkanaście, są groźne z punktu widzenia onkologii, powodują raka szyjki macicy. To odkrycie wiążące infekcję wirusową z rakiem szyjki macicy stało się podstawą do opracowania profilaktyki pierwotnej, czyli wprowadzenia szczepień przeciwko wirusom H P V. W chwili obecnej w Polsce <laughs> mamy dwie szczepionki, które zabezpieczają przeciwko infekcjom wirusem typem szesnastym i osiemnastym. Typ szesnasty to jest około połowa wszystkich przypadków raka szyjki macicy, typ osiemnasty około dwudziestu do dwudziestu pięciu procent, czyli immunizacja przeciwko tym dwóm typom zabe-, zabezpiecza kobie-, około siedemdziesiąt pięć procent kobiet przed powstaniem raka szyjki macicy. Szczepienie to nie daje stuprocentowej odporności przeciwko wszystkim typom, ale zabezpiecza przed tymi najczęściej występującymi typami brodawczaka ludzkiego. Dlatego pełna profilaktyka to są przede wszystkim badania cytologiczne, które muszą być wykonywane systematycznie, uzupełnione szczepieniami.